Ja się Manka, z tej strony Dorota, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Przywitaj się. Szczerze, ja chciałam dzisiaj szukać wioski, na survivalu się nie uda, więc zaraz do was wracam. Dobra, wróciłam z kreatywem, żebyśmy szybko znaleźliśmy wioskę villagerów. Ktoś napisze, ktoś napisze, jak ktoś idzie przynajmniej małą wioskę, a ja jestem ślepa i jej nie zauważyłam. Napiszcie w komentarzach. Wątpię, że będzie na górach, ale czemu się nie sprawdza? Ty się też odzywaj, kurczę. Tylko ja. Nie mam pojęcia cokolwiek. I, i proszę, i piszcie w komentarzach, yy, będę tutaj później czytała, proszę zrób Amelka kanał na YouTube'a. I to będzie git, jak zrobi. Więc musicie pisać to w kółko, żeby zrobiła. Ja ją proszę, a to nie robi, no. To nie, ale nie słychać się chory. Kto mówi na nagraniu, że jest chory? No może odpuścimy sobie szukanie wioski i się powygłupiamy, ale w sumie się wioska znalazła, więc <laughs> nieważne. Ale wielka. Uuu, duża wioska. Dość duża. Dla mnie przynajmniej. Napiszcie w komentarzach, czy ta wioska jest dość duża. Znalazłam wioskę, więc teraz można się powygłupiać. Git. I jak będziecie chcieli kolejny odcinek z Minecrafta z nią, to piszcie właśnie, żeby została youtuberką, to na jej kanale też będzie, oczywiście, że tak. I, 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 i wtedy jeszcze, i wtedy właśnie ona też będzie miała. I nagramy kolejny odcinek z tego, jak ja buduję dom tutaj. Nie będzie niestety szybkim tempem, bo ja nie umiem. Nieważne. Więc proszę, subskrybujcie i nie wiem, czym ja jestem od tyłu, więc zaraz zrobię to. Okej, chciałam powiedzieć... Chciałam, co ja chciałam powiedzieć? Nie pamiętam, co chciałam powiedzieć, ale ja wam coś przypomnę. Że ja, że ja nagram kolejny film, jak mówiłam, tylko że jak mówię, proszę, błagam was, zróbcie jeszcze, piszcie w komentarzach, żeby Amelka zrobiła